Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Lecę dzisiaj na rybki, Nowy Duninów nad Wisłą. Nie jadę sam, bo jest ze mną córka. Jedziemy troszeczkę połowić. W sumie ona będzie łowić, bo za 2 miesiące, jakby nie patrzył, zawody wędkarskie z okazji Dnia Dziecka, więc musi się uczyć. Mamy godzinę 17, niedziela. Mam nadzieję, że troszeczkę to towarzystwo się porozganiało do domu i dadzą połowić, że znajdziemy jakieś fajne miejsce i będzie dobrze. Maja. Mała, no. Ale jest. Daj.
To jest moja czwarta ryba, czy piąta?
No. Siedzi? Ale duża. Ja cię kręcę, zobacz.
Łap, tata, no łap.
Chyba twoja największa ryba. Zobacz. <laughs> Jaka duża. No.
Większa niż mój palec.
No. Odepniemy ją.
Diabeł.
Czekaj.
Pan diabeł.
Daj wędkę.
Siema, panie diabele.
Daj wędkę, wędkę. Masz i wypuść ją. No. Super. Kręcić musisz. O, wróżkę masz.
Wróżka?
No.
O, złapałam.
No, wróżka. <laughs> Zobacz.
Wróżka.
Wróżkę to ja odczepię, bo ona ma kolce, widzisz?
O.
O, Maja złapała wróżkę.
Dwa rybka zostały.
Kolejna. Maja nazwała tą rybę jak?
Diabeł.
Czerwony diabeł. Dlaczego?
Bo mam.
Czerwone płetwy. No. No rzucaj. O, ale daleko. Widzisz, rzuciłaś na pana miejsce. Zwijaj to. Rzucaj tak na wprost siebie. Musisz na wprost siebie rzucać. O, następna ryba.
Nie, nie wiedziałam, ale czułam.
Tak?
Nie widziałam, ale czułam.
Daj mi ją tutaj, o. Ma i kolejna rybka. No Maja, branie masz. Jest ryba? No. <laughs> Dają tutaj tacie. Dobra, mam. Maja nie patrzy na spławik. Widziałem branie. Jest? No widzisz? Jak ci ładnie idzie. Powoli, powoli, powoli. No i do góry. Ale duża. No.
Diabeł. Ale większy diabeł.
A, ja to. Masz. Wypuścisz.
Oj.
Trzymaj ją mocno. Dobra.
Dawaj spróbuj.
Jest ryba? Jest.
No nie, ale ciężko mi się teraz łowi.
No bo pewnie duża jest.
No nie, no ciężko mi się łowi, bo inaczej trzyma.
No.
Tak mi lepiej.
O, znów wróżka jest. Pokaż.
No,
<laughs> Widzisz?
to jest teraz anioł. Anioł.
O, i następna.
Nie, nie uciekaj, nie uciekaj. O, teraz ryba uderzyła się w głowę.
No trzepiej. Jeszcze nie umiesz. No Maja. Nie widzisz brania? No co ty? Jak wyciągasz rybę z wody, to powoli.
Branie masz. Jest?
Jest.
Jeszcze, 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 jeszcze i teraz podaj mi ją. O, jeszcze za mało. Musimy wysunąć trochę. Dobra. Zobacz, jaka ta ryba jest pocięta, widzisz? Jakiś drapieżnik ją próbował zjeść.
Uuu. Ano.
O, tu ma, zobacz, od zębów ślad. Chyba szczupak ją dopadł.
A nie wiem, dlaczego szczupaki jedzą ryby.
No, szczupaki tylko rybami się żywią.
A ości?
A mu nie przeszkadzają. On sobie z ościami daje radę.
A my nie.
No my nie.
Ale z mięsem dajemy radę.
Tak. Szczupak to wszystko zje w całości, z flakami i z głową i ze wszystkim, z ościami. Mu to nie przeszkadza. On nie jest taki wybredny. No.
A. Dawaj, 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 dawaj.
Do góry. I teraz do góry. Starczy, nie kręć więcej. I teraz mi ją ładnie tu podaj. No, za dużo kręciłaś.
Ja.
Musisz... Nie, nie, w drugą stronę. O. Tu mi tacie podają. O. O, ładna, ta już jest ładna.
To już jest
No.
Ania. Ten to jest Anio Diabł. Anio
Daj ci rzucę.
Ano Dia. Ja nazywam tą rybę, która jest ładna, to ją nazwaliśmy, to się nazywa Anio Dia.
Masz. Dobra, jeszcze jedną rybę jedziemy do domu, tak?
Yeah!
I tak złowiłaś już ze 30 ryb.
No nie przesadzę.
O! O. <laughs> Teraz to żeś zrobiła.
Ciekawe.
No. Ale branie było, bo widziałem. Dobrze patrzyłaś.
A.
O, siedzi.
A.
No.
No.
Powoli, powoli, powoli. Jeszcze trochę i teraz podaj mi ją. O tak.
Oj.
<laughs>
Zrzuciła się na ciebie.
No. Dobra.
Chciała cię pokonać za to, że ją złapałem.
Daj.
Że ja ją złapałam. Bo ty łowisz.
Jak ja to robiłam?
Masz. Na dół wędka. Patrz się spławik. Jest ryba?
O, jest.
No widzisz?
Sprawdzałam, a tak poczułam coś się.
No. Powoli, powoli, powoli. Tak jak mówiłem, z rybką powoli, teraz do góry ją. Tutaj dać ją. O.
Na zawodach będzie to samo. Fu.
No.
Fu. A gdzie to będzie?
Nie wiem jeszcze. Zobacz. Może i na zalewie.